Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jan usłyszał w więzieniu o czynach Chrystusa, posłał swoich uczniów z zapytaniem: Czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać? Jezus im odpowiedział: Idźcie i oznajmijcie Janowi to, co słyszycie i na co patrzycie. Niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą, trędowaci doznają oczyszczenia, głusi słyszą, umarli zmartwychwstają, ubogim głosi się Ewangelię. A błogosławiony jest ten, kto we mnie nie zwątpi. Gdy oni odchodzili, Jezus zaczął mówić do tłumów o Janie. Coście wyszli oglądać na pustyni? Trzcinę kołyszącą się na wietrze? Ale coście wyszli zobaczyć? Człowieka w miękkie szaty ubranego? Oto w domach królewskich są ci, którzy miękkie szaty noszą. Po coście więc wyszli? Proroka zobaczyć? Tak, powiadam wam, nawet więcej niż proroka. On jest tym, o którym napisano: oto ja posyłam mego wysłańca przed tobą, aby ci przygotował drogę. Zaprawdę powiadam wam, między narodzonymi z niewiast nie powstał większy od Jana Chrzciciela, lecz najmniejszy w Królestwie Niebieskim większy jest niż on. Oto słowo Panieńskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Nie mogę nie skomentować. <laughs> To, to mi cały, cały nastrój mi to ustawiło. Otóż y, ekolo, ekologia, nie butelki plastikowe, tylko pojemnik wielokrotnego użytku. <laughs> Dorotka mi zafundowała. Jest podpisany Father Zbyszko, więc proszę przez przypadek nie położyć na nim ręki. Napiję się teraz <laughs> i będę mówił. Trzeba się nauczyć z tego pić. Panie, tu jest dziurka. Fajnie. Wiecie co? No teraz już będę poważny.
Co roku ta trzecia niedziela Adwentu e, nastraja mnie właściwie na, na dwa, trzy tematy. Pierwszy to ten, który na samym końcu się pojawia w Ewangelii. E, opinia, jaką Pan Jezus wygłasza o świętym Janie Chrzcicielu. Zastanawiające jest to, że często mamy taką e, potrzebę, żeby w danej dziedzinie znaleźć coś najważniejszego. Mój szwagier, który spędza ze mną nieraz długie godziny na rozmowach, zadaje mi zawsze tego samego rodzaju pytanie. A, a jak myślisz, a co jest najlepszym obrazem na świecie? A co jest największą e, budowlą, najbardziej godną e, uwagi ludzkiej w architekturze? A co jest, jaka jest najsłynniejsza rzeźba? A i tego typu rzeczy, nie? W każdej dziedzinie znaleźć coś najważniejszego, największego, oczywistego. No i pytanie pytań to jest takie, a kto był największym człowiekiem, który żył na tej ziemi? E, możemy sporządzić listę słynnych nazwisk, w zależności jaką dziedzinę weźmiemy pod uwagę, czy to artysta, czy to żołnierz, czy to dowódca, czy to premier, czy to prezydent, czy to król. No który jest największy? A który jest największy z największych? Popatrzcie się, na to pytanie udzielił odpowiedzi sam Pan Jezus. I to nazwisko, i to imię nie znajdzie się na żadnej z tych list, które my byśmy sporządzili. Bo na pytanie, kto jest najważniejszy, kto ci najbardziej imponuje z ludzi, których poznałeś w swoim życiu, czy to na lekcjach historii, czy na innych, no nikt by z nas nie wymienił Jana Chrzciciela. A Pan Jezus jego wymienia. I wymienia to tak oczywisty sposób, że nie, nie można tego poddać pod wątpliwość. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, między narodzonymi z niewiast nie powstał większy od Jana Chrzciciela. A co jest taką jakością, taką cechą, która pozwala e, zobaczyć Jana Chrzciciela jako największego z tych, którzy narodzili się z niewiasty, a wszyscy narodziliśmy się z niewiasty. Czyli co sprawia, że ten człowiek w opinii Pana Jezusa jest największy?
Bo On jest całkowicie na służbie misji, którą Pan Bóg mu wyznaczył. Bo On jest tym, który miał przywilej wyciągnięcia ręki i powiedzenia: oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. To On nazwał Jezusa wobec innych ludzi tym, na którego wszyscy czekają. Tym, który jest spełnieniem najskrytszych pragnień ludzkiego serca. Bo jakie jest najskrytsze pragnienie ludzkiego serca? Spotkanie Boga. To jest cel ponad wszystkimi celami. Po drodze są cząstkowe cele, które może nas nawet na chwilę zadowalają. Osiągnięcie czegoś w życiu, skończenie dobrej szkoły, uzyskanie dyplomu uniwersyteckiego, spotkanie osoby, z którą chcemy dzielić całe życie, przyjęcie na świat swojego potomstwa, dzieci. To wszystko są bardzo wzniosłe chwile, kiedy czujemy, że jakoś się spełniamy w sobie. Ale to mija. I przychodzi moment, kiedy pomimo tych wszystkich uniesień, których doznaliśmy, znowu widzimy, że jest w nas jakaś jeszcze niespełniona tęsknota. Bo ludzkie serce może znaleźć spełnienie tylko w sercu Pana Boga. Wszystko, co jest po drodze, jest po prostu po drodze. A na samym końcu jest ja i mój Stwórca, ja i mój Zbawiciel, ja twarzą w twarz z pełnią sensu mojego życia. Święty Augustyn, wielki święty Augustyn, jak już spotkał swojego Pana, to często powtarzał taką modlitwę: późno Cię pokochałem, miłości moja. Późno. Ale dopóki żyjemy, jest czas. I dopóki żyjemy i przeżywamy ten adwent, to właśnie jest czas. Bo adwent, tak jak mówiliśmy, to jest przyjście. Ad venire, przyjście do. Bóg do nas przychodzi. Przychodzi w tym małym dziecięciu, przed którym się pokłonimy w noc wigilijną. I jeszcze raz, pomimo naszych y, różnych zawiedzionych nadziei, zranionych miłości, jeszcze raz zobaczymy, że Pan Bóg jest wierny, że Pan Bóg przychodzi, że Pan Bóg nas do serca przygarnia i że nie ustanie w swoich wysiłkach, żebyśmy się poczuli Jego ukochanymi dziećmi, powołanymi do wiecznego szczęścia.